Dzień dobry. Opowiem pierwszy akt Kordiana Juliusza Słowackiego. Składa się on z trzech scen, a ich bohaterem jest 15-letni Kordian. W pierwszej scenie rozmawia ze swoim sługą Grzegorzem, który jest jednocześnie opiekunem i mentorem chłopca. Kordian wspomina samobójczą śmierć swojego przyjaciela i wygłasza pesymistyczny monolog o bezsensie istnienia. Grzegorz opowiada mu trzy opowieści, które mają pomóc w wyborze drogi życiowej. Są odpowiedzią na dylematy młodzieńca dotyczące właśnie życia. Jedna z opowieści dotyczy Janka, co psom szył buty, druga Napoleona pod piramidami, a trzecia Kazimierza, oficera Legionów Polskich, który walczył boku Napoleona przeciwko carowi i zginął śmiercią męczeńską. Każda z tych opowieści symbolizuje wybór drogi życiowej. Janek, co psom szył buty, wykonywał zajęcie bezużyteczne od strony ideowej, bezużyteczne dla społeczeństwa, ale jemu przyniosło sławę, sukces, pieniądze i wygodne życie. Napoleon pod piramidami to symbol drogi życiowej przeznaczonej tylko dla wybitnych indywidualistów, którzy potrafią zmienić bieg historii. No i trzecia opowieść to wybór postawy patrioty, męczennika, gotowego ponieść śmierć w imię wolności narodu. W drugiej scenie Kordian rozmawia z Laurą. Laura jest kilka lat starsza od niego, on ją kocha, ona darzy go sympatią, ale traktuje w sposób nieco szyderczy, stwarzając wyraźny dystans, pokazując chłód swój wobec niego. Kordian daje jej szereg wyrazów miłości i bardzo go boli odtrącenie przez Laurę. W trzeciej scenie widzimy już Laurę siedzącą samotnie w pokoju, która przy lampie zapalonej czyta wiersze od Kordiana i ma wyrzuty sumienia, że potraktowała go tak chłodno. Patrzy przez okno, chcąc dojrzeć Kordiana, ale widzi tylko samego konia pędzącego bez jeźdźca. I wtedy słyszy krzyk Grzegorza: panicz się zastrzelił. Tak kończy się pierwszy akt, a w drugim akcie Kordian będzie podróżował po Europie i zdobywał doświadczenie życiowe. Na razie dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia.